Cześć, witam Was jak zwykle z nad wody, nad mojej ukochanej Odry, płynącej poniżej. Bardzo długo zastanawiałem się, czy jest sens kręcić dalsze, dalsze wideowlogi i mówienie o tym, co nurtuje nas jako wędkarzy w naszym stowarzyszeniu P Z W. Bardzo długo myślałem nad tym wywiadem, jaki został udzielony przez najważniejsze osoby funkcyjne w naszym stowarzyszeniu dla Radia Gazdowa. Powiem Wam tak, no nie spodziewałem się, że można w ten sposób potraktować redaktora, który przychodzi do nas na zaproszenie, żebyśmy mu udzielili wywiadu. No ta arogancja i, i sposób wyrażania się nie jest tym, czego byśmy chyba oczekiwali wszyscy od najważniejszych, od najważniejszej, trzeba powiedzieć, osoby funkcyjnej, czyli prezesa Zarządu Głównego P Z W naszego stowarzyszenia. Bo nas, dlaczego mówię naszego? Bo to my, wędkarze, jesteśmy solą tego stowarzyszenia, nie działacze. To my się staramy, żeby o tym stowarzyszeniu mówiono jak najlepiej. Żeby tego hejtu po prostu nie było. Ale niestety Państwo dodajecie coraz większej oliwy do ognia. Nie można w ten sposób postępować. Trzeba zachowywać się naprawdę godnie. Przynajmniej z szacunku do funkcji, jakiej zajmujecie. Jeżeli nie potraficie tego zrobić względem siebie. Wielki szacunek należy wyrazić tutaj dla pana Grzegorza Wrzesień, który zajmuje się mediami i starał się ratować sytuację jak mógł. Kilkakrotnie myślę, że uratował, że w ogóle ten wywiad dalej szedł, bo myślę, że zakończyłby się dużo wcześniej. Poruszono tam kilka kwestii, które najbardziej do mnie dotarły i mnie zbulwersowały. I myślę, nie tylko mnie, jak piszą wędkarze w komentarzach pod tym wywiadem. Jak można zarzucić wędkarzom, że nie biorą udziału czynnego w pracach nad nowym statutem Polskiego Związku Wędkarskiego? Tak dla przypomnienia, już długą kadencję pracujemy jako stowarzyszenie nad nowym statutem. No nie możemy się wypowiadać na jego temat, skoro on jest niepublikowany. Zostało przesłane tylko do konsultacji do okręgów i dalszych informacji nie ma. I to jest informacja z portalu internetowego Polskiego Związku Wędkarskiego. No jak można konsultować coś, czego nie można przeczytać? Mówienie, że wędkarze nie biorą w tym udziału i to jest ich wina, No jest to pewnego rodzaju hipokryzja. Zapominacie Państwo, że za poprzedniej kadencji prezesowi Zarządu Głównego Teodorowi Rudnikowi, jak i yy, przewodniczącemu Komisji do Spraw yy, Statutu przekazano wnioski do poprzedniej wersji, bo tej nowej nie znamy, pod którą podpisało się około dwudziestu dwóch tysięcy wędkarzy. To jak można powiedzieć, że ani jeden wniosek nie wpłynął do Zarządu Głównego? Wiele osób w mediach społecznościowych na ten temat mówi. Również ja w materiale, który nagrałem dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jakiego nowego statutu P Z W oczekujemy, również mówię o bolączkach tamtej wersji i, i czego my naprawdę oczekujemy. Wysłuchajcie nas, obejrzyjcie media społecznościowe, wróćcie do tego, co otrzymał poprzedni prezes, odnajdźcie te dokumenty i zobaczycie, że my przedstawiliśmy swoje wnioski, czego oczekujemy od statutu P Z W. Następnym zagadnieniem, które no po prostu to jest naprawdę już hipokryzja. Jak może powiedzieć prezes Zarządu Głównego P Z W, że to nie my, Zarząd Główny P Z W, pozbawiliśmy prawa nabytego przez emerytów do ulgi i rencistów, zapomniałem dodać. No a to kto nas pozba-, kto tych ludzi pozbawił? Bo ja nie jestem jeszcze emerytem i, i nie korzystam z tej ulgi, tak jak wam pokazywałem. Zwalenie to na delegatów na zjeździe, na tych, którzy zostali na sali, a szczególnie obciążenie tych, którzy wyszli. Nie jestem zwo-, zwolennikiem ani jednej, ani drugiej, żeby to była jasna sytuacja. Po prostu staram się przedstawić fakty. I mówienie, że to nie my, no wy byliście na tym zjeździe i nie widzieliście to, co się dzieje, że pozbawia się prawa nabytego grupę wędkarzy? Ja myślę, że powinniście naprawdę na-, zastanowić się nad tym, nad czym się wypowiadacie. Bo co by nie robił pan Grzegorz, to takimi informacjami, które jego najlepszą pracę potrafią po prostu zabić. Dojdzie do takiego momentu, że go po prostu tak zniechęcicie, że on, on sam odejdzie. I oby nie, bo chce naprawdę coś dobrego zrobić. A wisienką na torcie tego wystąpienia Było stwierdzenie pani prezes, i ona jest kilkakrotnie powtarzane praktycznie od początku tego niechlubnego, powiem, wywiadu, jest to, że pani prezes chciała zaprezentować centralną bazę danych, tylko hasła zapomniała. Jak stwierdziła, jest napisane na karteczce. Powiem tak, w dwa tysiące szesnastym roku wyznaczono administratorów w kołach P Z W, byłem jednym z nich, którzy mieli do końca roku, czyli do trzydziestego pierwszego grudnia wprowadzić dane wszystkich członków z koła. Wprowadziłem dziewięćset czterdzieści osób. Każda osoba to jest dwadzieścia sześć rekordów, które trzeba było wprowadzić. Na szkoleniu, które żeśmy przeszli, zabroniono nam zapisywania hasła do tej bazy danych na jakichś karteczkach, bo to są dane osobowe ludzi. I to dane niejednokrotnie wrażliwe. Czy pani zdaje sobie sprawę, pani prezes, bo mówię teraz do pani, że w dwa tysiące szesnastym roku było sześćset sześćdziesiąt tysięcy wędkarzy, tak przynajmniej twierdził Zarząd Główny P Z W. Myślę, że przez te siedem lat jedni odeszli, jedni przyszli. To jest to gdzieś dane około siedemset tysięcy wędkarzy. Może się mylę, ale będzie to oscylowało w granicach siedmiuset tysięcy. Danych niejednokrotnie wrażliwych. I pani na antenie kilkakrotnie mówi, jako najważniejsza osoba w naszym stowarzyszeniu, funkcyjna mam na myśli, która odpowiada za bezpieczeństwo danych osobowych w naszym stowarzyszeniu. I pani mówi, że pani zapomniała hasło, zostawiła na karteczce. A co będzie, jeżeli ta karteczka zginie albo wejdzie w niepowołane ręce i ktoś to weźmie i wykorzysta? Czy pani się nad tym zastanawiała? Tak powiem dla przypomnienia. Kara za ujawnienie danych osobowych to dla, dla nas wszystkich członków, żebyście wiedzieli, dla osoby, która to ujawni, to jest dwadzieścia tysięcy euro i do trzech lat pozbawienia wolności. Nap- naprawdę są obwarowania na to, żeby dane osobowe były chronione, żeby te hasła były odpowiednio mocne. Nie było to hasło jeden, dwa, trzy, cztery lub cztery, trzy, dwa, jeden, tylko było mocne i dbało o nasze bezpieczeństwo. Kończę ten krótki wideowlog. Nie do końca przekonany, czy powinienem to mówić, ale po prostu są takie momenty, w których człowiek mówi, że no nie można przemilczeć pewnych sytuacji, które są. Kończąc, powiem tak. Ten, kto nie widzi swoich błędów, nigdy się nie zmieni. I to kieruję do nas wędkarzy, jak również do naszych władz, żebyśmy się zastanowili nad tymi słowami, które ktoś kiedyś wypowiedział.
Do zobaczenia przy lepszej pogodzie, nad wodą, w czasie wędkowania. I obyśmy musieli jako wędkarze, czy w mediach społecznościowych, czy na YouTubie, jak najmniej mówić takich rzeczy, które nam się nie podobają. Chciałbym zacząć kręcić wideowlogi na temat tego, co jest naprawdę pozytywne. Ale ja tego po prostu coraz mniej widzę. Chociaż wielu działaczy, tak jak tu przytaczany pan, przeze mnie pan Grzegorz i innych, którzy zajmują się młodzieżą, starają się, robią to po prostu wspaniale. Nie patrząc na to, że też im przy okazji się obrywa, chociaż powinno, powinniśmy im bić brawa. Za to, co robią społecznie naprawdę i to, co robią działacze w kołach. Szacunek dla was, dla tych, którzy działają pozytywnie, a ci, którzy popełniają błędy, niech się nad nimi zastanowią i się zmienią. Dla dobra naszego stowarzyszenia. Podkreślam jeszcze raz, naszego Stowarzyszenia Polskiego Związku Wędkarskiego. Trzymajcie się, do zobaczenia nad wodą.